Zanim zaczniemy mówić o normach, przepisach i zabezpieczeniach, musimy powiedzieć jedną rzecz bardzo jasno. Większość zasad bezpieczeństwa, które dziś uważamy za oczywiste, nie powstała dlatego, że ktoś był przewidujący. Powstała dlatego, że wcześniej ktoś zginął. Historia techniki nie jest historią sukcesów. Jest historią błędów, zaniedbań i momentów, w których człowiek uwierzył, że jakoś to będzie. Przez setki lat rozwój technologii zawsze wyprzedzał myślenie o konsekwencjach. Najpierw budowano, produkowano i uruchamiano. Dopiero później zadawano pytanie, a co jeśli coś pójdzie nie tak? I bardzo często odpowiedź przychodziła w najgorszy możliwy sposób. Pożar, wybuch, awaria, katastrofa. Dopiero wtedy pojawiały się komisje, raporty i przepisy. Dopiero wtedy ktoś mówił, tego nie wolno powtórzyć. To dlatego dziś drzwi ewakuacyjne muszą się otwierać na zewnątrz. To dlatego instalacje mają zabezpieczenia, które wydają się przesadą. To dlatego procedury są długie, niewygodne i czasem irytujące, bo każda z nich jest odpowiedzią na coś, co już się wydarzyło. W tym odcinku nie będziemy szukać winnych. Nie będziemy też epatować tragedią dla samej sensacji. Zrobimy coś znacznie ważniejszego. Pokażemy mechanizm. Mechanizm, w którym presja czasu, oszczędności, rutyna i przekonanie o własnej nieomylności prowadzą do momentu, w którym technologia wymyka się spod kontroli. Bo katastrofy techniczne rzadko są dziełem przypadku. One są skutkiem decyzji. Decyzji o skróceniu procedury, decyzji o oszczędzeniu na zabezpieczeniach, decyzji o zignorowaniu ostrzeżeń. I niemal zawsze ktoś wcześniej mówił, to jest ryzykowne, tylko nikt go nie słuchał. Dopiero po tragedii świat zaczyna słuchać bardzo uważnie. W kolejnych częściach tego odcinka cofniemy się do momentów, które zmusiły całe branże do zmiany zasad. Pożary, które stworzyły prawo budowlane. Awarie, które wymusiły monitoring i procedury. Katastrofy, po których słowo bezpieczeństwo przestało być dodatkiem, a stało się fundamentem. Bo normy bezpieczeństwa nie są teorią, są zapisem cudzych błędów. To jest bezpiecznik wiedzy. A to jest historia przepisów, które powstały dopiero wtedy, gdy było już za późno. A zanim przejdziemy do konkretnych katastrof, musimy zatrzymać się na chwilę i zrozumieć jedną fundamentalną rzecz. Bez niej te historie będą brzmiały jak pojedyncze wypadki, a nimi nie są. Katastrofy techniczne rzadko zdarzają się nagle, one dojrzewają. Na początku pojawia się nowe rozwiązanie. Maszyna, instalacja, budynek, proces. Działa. Jest wydajny, tańszy, nowoczesny. Przynosi realne korzyści. I właśnie w tym momencie rodzi się złudzenie bezpieczeństwa. Skoro działa, to znaczy, że jest bezpieczne. Mijają tygodnie, miesiące, czasem lata. Nic się nie dzieje. Każdy kolejny dzień bez awarii utwierdza wszystkich w przekonaniu, że ryzyko było przesadzone.
że ostrzeżenia były teoretyczne, że zabezpieczenia to tylko dodatkowy koszt. W praktyce wygląda to bardzo prosto. Nie dokładamy zabezpieczenia, bo jeszcze nigdy nie było potrzebne. Nie zmieniamy procedury, bo od lat działa. Nie robimy ćwiczeń, bo to strata czasu. Nie zamykamy instalacji, bo termin goni. I bardzo rzadko jest to jedna decyzja, która prowadzi do tragedii. To jest łańcuch drobnych kompromisów, każdy z nich wydaje się rozsądny. Każdy z nich ma swoje uzasadnienie. Każdy z nich przesuwa granicę bezpieczeństwa o kilka centymetrów. Problem polega na tym, że granica bezpieczeństwa nie znika stopniowo, ona znika nagle. Najgroźniejszy moment w historii każdej technologii to nie jest jej początek. To moment, w którym staje się rutyną. Gdy ludzie przestają się jej bać. Gdy zaczynają wierzyć, że skoro do tej pory nic się nie stało, to już się nie stanie. A wtedy pojawia się czynnik, którego nikt nie brał pod uwagę. Zmęczenie, błąd ludzki, nieprzewidziana sytuacja, zbieg okoliczności. I cały system, który przez lata działał poprawnie, zawodzi w jednej chwili. Historia techniki jest pełna takich momentów. Co więcej, niemal zawsze po katastrofie okazuje się, że ktoś wcześniej ostrzegał, że istniał raport, notatka, uwaga techniczna, że problem był znany, tylko uznany za mało pilny. Ale ostrzeżenia są niewygodne, spowalniają procesy, podważają decyzje, kosztują pieniądze, dlatego tak często są ignorowane. I dopiero po tragedii wszystko staje się oczywiste. Pojawiają się komisje, raporty, nowe przepisy. Z perspektywy czasu każdy błąd wygląda banalnie. Każda decyzja wydaje się nierozsądna. Tylko że przed katastrofą nikt nie widzi jej w ten sposób. Właśnie dlatego normy bezpieczeństwa są tak rygorystyczne. Nie powstały w ciszy gabinetów. Powstały w odpowiedzi na chaos, strach i realne straty. I właśnie dlatego normy bezpieczeństwa wyglądają tak, jakby ktoś przesadził. Bo one nie powstają na spokojnie, w ciszy gabinetów. Powstają po fakcie, po chaosie, po strachu, po sytuacjach, w których ludzie orientują się, że technologia, której ufali, przestała im sprzyjać. To, co wydarza się w takich momentach, rzadko jest wynikiem jednego błędu. To efekt długiego procesu, małych decyzji, oszczędności, rutyny. I dopiero gdy wszystko to spotyka się z rzeczywistością, granica bezpieczeństwa znika w jednej chwili. Czasem wystarczy iskra, czasem zamknięte drzwi, czasem brak jednej pozornie nieistotnej decyzji, a wtedy nie ma już miejsca na teorię, zostaje tylko skutek. Ten moment, w którym granica bezpieczeństwa znika, bardzo często ma zapach dymu. Na początku dwudziestego wieku ogień był czymś powszednim. Fabryki pracowały na pełnych obrotach, materiały były łatwopalne, a zabezpieczenia traktowano jako luksus, nie konieczność. Pożary się zdarzały, gaszono je, sprzątano, wracano do pracy. Problem zaczynał się wtedy, gdy ogień spotykał się z decyzjami, które miały nigdy nie mieć znaczenia.
W jednej z nowojorskich fabryk odzieżowych, Triangle Shirtwaist Factory, dzień pracy wyglądał jak setki innych. Maszyny, hałas, pośpiech, drzwi wyjściowe zamknięte na klucz. Nie z powodu zagrożenia, z powodu kontroli. Zamykano je, żeby nikt nie wychodził wcześniej, żeby nikt nie kradł, żeby wszystko było pod nadzorem. Kiedy pojawił się ogień, nie był największym problemem. Największym problemem było to, że ludzie wiedzieli, gdzie są wyjścia i nie mogli z nich skorzystać. Dym rozchodzi się szybciej niż panika, panika szybciej niż ogień. Ludzie biegną tam, gdzie zawsze biegli. Tylko tym razem drzwi się nie otwierają. Część osób ginie od dymu, zanim w ogóle zobaczy płomienie. Część zostaje zepchnięta przez tłum, a część podejmuje decyzję, której nikt nigdy nie powinien musieć podejmować. Skok. Nie dlatego, że chcą uciec, dlatego, że nie mają innego wyjścia. I właśnie ten obraz zmienia wszystko. Nie sam pożar, nie nawet liczba ofiar, ale świadomość, że ludzie zostali uwięzieni przez system, który miał działać sprawnie. Po tej tragedii nikt już nie mógł udawać, że to był pech. Zbyt wiele elementów pasowało do siebie. Zamknięte drzwi, brak alarmu, brak procedur, brak odpowiedzialności. Dopiero wtedy zaczyna się liczyć to, co wcześniej było dodatkiem. Szerokość wyjść, kierunek otwierania drzwi, oznaczenia, oświetlenie awaryjne, maksymalna liczba osób w pomieszczeniu. Nie dlatego, że ktoś nagle stał się bardziej empatyczny. Dlatego, że nie dało się już zaprzeczyć faktom. I co najważniejsze, ten schemat nie był wyjątkowy. W kolejnych latach podobne scenariusze rozgrywały się w teatrach, halach widowiskowych i budynkach publicznych. Zawsze ten sam rytm: ogień, chaos, tłum, brak informacji i za każdym razem te same pytania po fakcie. Dlaczego drzwi były zamknięte? Dlaczego nikt nie wiedział, co robić? Dlaczego nikt nie przewidział, że ludzie w panice nie zachowują się racjonalnie? To właśnie po takich wydarzeniach zaczęto projektować budynki nie tylko pod kątem funkcji, ale pod kątem ucieczki. Bo w sytuacji zagrożenia liczy się nie to, co jest logiczne na papierze, tylko to, co jest możliwe w rzeczywistości. Dlatego dziś, gdy wchodzisz do budynku i widzisz znaki ewakuacyjne, światła awaryjne i drzwi, które otwierają się na zewnątrz, patrzysz na efekt cudzych tragedii. To nie są ozdoby, to są konsekwencje. I kiedy ogień przestaje być jedynym zagrożeniem, a niebezpieczeństwo staje się niewidzialne, margines błędu znika jeszcze szybciej. Najgorsze w ogniu jest to, że go widać, a to oznacza, że daje choćby iluzję wyboru. Są jednak zagrożenia, które nie mają koloru, zapachu ani kształtu. Nie widać ich, nie słychać i nie da się przed nimi uciec, bo człowiek nawet nie wie, że powinien. Przemysł chemiczny przez lata rozwijał się dokładnie według tego samego schematu. Coraz większe instalacje, coraz bardziej skomplikowane procesy, coraz większa presja na koszty, a bezpieczeństwo zostawiane na później. W jednym z miast w Indiach, Bhopal, noc wyglądała jak każda inna. Ludzie spali w swoich domach, okna były otwarte, bo było gorąco.
Nikt nie miał powodu, żeby się bać. Wtedy z zakładu chemicznego zaczyna wydostawać się gaz. Nie ma alarmu, nie ma syren, nie ma komunikatu. Gaz nie piecze od razu, nie pali, nie wygląda groźnie. Ludzie budzą się z uczuciem duszności, pieczenia w oczach, paniki, której nie potrafią nazwać. Wychodzą na ulicę dokładnie tam, gdzie stężenie jest największe. Uciekają w niewłaściwą stronę. Bo nikt nigdy nie powiedział im, co robić. Szpitale przestają działać niemal natychmiast. Personel medyczny również jest ofiarą. Nie ma procedur. Nie ma informacji, z czym właściwie mają do czynienia. Nie ma nawet wiedzy, jakiego antidotum szukać. To nie jest jedna eksplozja. To nie jest jeden moment. To jest cicha katastrofa, która trwa godzinami, a jej skutki ciągną się przez dekady. Dopiero po fakcie zaczyna się odkrywać, jak wiele elementów systemu zawiodło. Niedziałające czujniki, wyłączone systemy bezpieczeństwa, brak planów awaryjnych, brak odpowiedzialności. Każda z tych rzeczy osobno mogła wydawać się mało istotna. Razem stworzyły idealne warunki do tragedii. I znów powtarza się ten sam mechanizm oszczędności, rutyna. Przekonanie, że skoro nic się nie wydarzyło wczoraj, to nie wydarzy się dziś. Po tej katastrofie świat zaczyna inaczej patrzeć na przemysł chemiczny. Pojawiają się obowiązkowe systemy monitoringu, plany awaryjne, procedury informowania ludności. Zaczyna się mówić o odpowiedzialności korporacyjnej, a nie tylko o wydajności. Ale wszystkie te zmiany mają jedną wspólną cechę. Pojawiły się za późno dla tych, którzy spali tamtej nocy z otwartymi oknami. I właśnie w takich momentach widać, że największym zagrożeniem nie jest sama technologia. Jest nim przekonanie, że da się ją kontrolować bez kontroli, bo kiedy niebezpieczeństwo staje się niewidzialne, margines błędu znika całkowicie. Są technologie, które nie wybaczają nawet najmniejszego błędu. Nie dlatego, że są złe, dlatego, że działają na granicy ludzkiej kontroli. Energetyka jądrowa od samego początku była obietnicą potęgi. Ogromna ilość energii zamknięta w niewielkiej przestrzeni. Postęp, który miał raz na zawsze rozwiązać problem niedoborów. Ale razem z tą obietnicą pojawiła się odpowiedzialność, jakiej wcześniej nie znała żadna gałąź przemysłu. I właśnie tu margines błędu przestaje istnieć. To Czarnobyl nie doszło do jednej fatalnej pomyłki. Doszło do serii decyzji, z których każda osobno wydawała się dopuszczalna. Test, który można było przesunąć. Procedura, którą można było ominąć. Zabezpieczenie, które można było wyłączyć na chwilę. Presja systemu była silniejsza niż ostrożność, rutyna silniejsza niż instrukcje, hierarchia silniejsza niż wątpliwości. Ludzie wiedzieli, że coś jest nie tak, ale system nie nagradzał tych, którzy zadawali pytania. Reaktor nie eksplodował dlatego, że technologia była wadliwa.
Eksplodował dlatego, że zignorowano zasady, które miały ją trzymać w ryzach. Każdy kolejny krok oddalał możliwość bezpiecznego zatrzymania procesu. A kiedy granica została przekroczona, nie było już odwrotu. Katastrofa nie zatrzymała się na murach elektrowni. Skażenie nie zna granic administracyjnych. Skutki zdrowotne, środowiskowe i społeczne są odczuwalne przez pokolenia. To nie jest awaria, którą da się naprawić. To zmiana krajobrazu na zawsze. Dopiero po tym wydarzeniu świat zaczyna mówić jednym głosem o kulturze bezpieczeństwa, o redundancji systemów, o audytach, które nie są formalnością, o szkoleniach, które mają sens tylko wtedy, gdy wolno przerwać pracę w każdej chwili. Ale i tutaj mechanizm jest ten sam. Zabezpieczenia istniały, procedury istniały, instrukcje istniały. Zawiodło przekonanie, że człowiek zawsze panuje nad systemem. Czarnobyl pokazał coś jeszcze, że największym zagrożeniem w zaawansowanych technologiach nie jest awaria sprzętu, tylko środowisko, w którym nikt nie ma prawa powiedzieć stop. Od tego momentu bezpieczeństwo przestaje być dodatkiem do technologii, staje się jej fundamentem. Bo jeśli system działa tylko wtedy, gdy wszystko idzie idealnie, to znaczy, że jest systemem niebezpiecznym, a im większa moc, tym mniejsza tolerancja na błędy. W tych wszystkich historiach jest jeden wspólny element. Po fakcie wszystko wydaje się oczywiste. Zamknięte drzwi nie powinny być zamknięte. Gaz nie powinien wydostać się na zewnątrz. Procedury nie powinny być ignorowane. Tylko że przed katastrofą nic z tego nie wygląda oczywiście. Zawsze istnieje powód, żeby zrobić coś szybciej. Zawsze istnieje argument, żeby oszczędzić. Zawsze istnieje przekonanie, że tym razem się uda. I dopiero gdy technologia przestaje działać zgodnie z planem, okazuje się, jak cienka była granica bezpieczeństwa. Dlatego dziś świat wygląda inaczej. Dlatego drzwi ewakuacyjne muszą się otwierać na zewnątrz. Dlatego instalacje mają czujniki, alarmy i redundancję. Dlatego procedury są długie, niewygodne i czasem irytujące. Nie dlatego, że ktoś lubi komplikować życie. Dlatego, że ktoś wcześniej zapłacił za ich brak. Normy bezpieczeństwa nie są teorią, są zapisem cudzych błędów. I kiedy dziś ktoś mówi, że zabezpieczenia są przesadą, że procedury są zbędne, że zawsze tak robili i działało, to warto pamiętać, że dokładnie tak samo myślano przed każdą z tych katastrof. Technologia nie wybacza rutyny, nie wybacza arogancji, nie wybacza przekonania, że człowiek zawsze zdąży zareagować. Dlatego bezpieczeństwo nie jest dodatkiem do postępu, jest jego warunkiem. Jeżeli ta historia sprawiła, że spojrzałeś inaczej na przepisy, znaki, alarmy i procedury, zostaw po sobie ślad. Jedna łapka w górę pomaga tym treściom docierać dalej, a subskrypcja sprawia, że bezpiecznik wiedzy może wracać z kolejnymi historiami, w których technologia spotyka się z konsekwencjami, bo postęp jest nieunikniony. Ale tragedie nie muszą być. To był bezpiecznik wiedzy.